Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Małgorzata Kidawa Błońska, wicemarszałek Sejmu, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, pani marszałek, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Pani marszałek, od tygodnia w zasadzie Platforma Obywatelska zdaje się, że ma twarz już nie tylko Donalda Tuska, waszego przewodniczącego i absolutnego lidera, ale też twarz Michała Kołodziejczaka. Podoba się pani taka Platforma Obywatelska?
To nie jest twarz Platformy Obywatelskiej, bo pan, pan Kołodziejczak jest naszym partnerem na liście, je, jest kandydatem na posła z, z Konina.
W ostatnim tygodniu? Wszędzie.
Działamy razem na to, żeby wygrać wybory. Obie partie działają oddzielnie, ale tutaj mamy wspólny cel i ostatnio, słuchając wypowiedzi pana Michała, słucham ich za, z dużym zainteresowaniem i widzę, że ma to wszystko bardzo dobrze przemyślane w głowie.
Mhm, a jak no pewnie natrafiła pani marszałek w mediach społecznościowych na te wypowiedzi czy wystąpienia różne pana Michała Kołodziejczaka, jak na przykład, ja tylko tak przypomnę chwilkę, że tam środkowy palec przed amerykańską ambasadą, tam radzi, żeby pokazać o unijnej fladze, mówi Łaszek i zachęca do jej niszczenia.
Słyszałam, no tak, ale, ale ja się...
Nie wiem, czy to, czy to faktycznie jest, ale kiedyś to wszystko są takie świeże sprawy, to nie jest...
Kiedyś tak mówił, ale pewne... Zobaczymy, co będzie. Ja jestem, patrzę z dużym optymizmem na to, jaką rolę może odegrać w tych wyborach, jak może przekonać rolników do tego, że PiS na pewno im bezpieczeństwa na wsi nie zapewni.
Mhm.
Długo jestem w polityce, słyszałam wielu polityków mówiących różne rzeczy, potem odwołujące te zdania.
Ale on jest wiarygodny dla pani marszałek?
Patrz, oceniamy po czynach. Ostatnie tygodnie, bo jego wszystkie wypowiedzi pokazują, że odrobił lekcję i działa bardzo odpowiedzialnie.
No ale to powiedziała pani marszałek, oceniamy po, po czynach. Yy, trudno jego.
Wchodzi na listę, prowadzi kampanię, zobaczymy, co będzie dalej.
Mhm.
Ja, ja mam bardzo dużo optymizmu.
Mhm. Tylko że pani marszałek, pamiętam, że robiliście na przykład z tego, co powiedziała pani profesor Krystyna Pawłowicz, teraz sędzia w Trybunale Konstytucyjnym, dużą aferę, jak mówiła o unijnej fladze per szmata.
Ale, pa, ale pani, pani Pawłowicz, pani Pawłowicz, pani, ale pani, ale pani Pawłowicz nie wycofała się ze swoich słów, nie odniosła się do tego.
To, to podawaliście to jako przykład, PiS chce wyprowadzić Polskę z Unii, a wy człowieka, który zachęcał do deptania unijnej flagi, wprowadzacie na listy. Mhm.
Natomiast pan Kołodziejczak powiedział, wytłumaczył się z tego, naprawdę ta sytuacja jest kompletnie inna. I my musimy myśleć o przyszłości. Mam nadzieję, że takich wypowiedzi, jak były w historii, więcej już nie będzie.
Mhm. Michała Kołodziejczaka, tak?
Tak.
Pani marszałek, powiedziała pani o referendum w programie Onetu. Na każde z tych pytań odpowiedź będzie tak i wszyscy o tym wiemy.
No tak, bo i, i, jakie są to pytania?
Czy
Pierwsze pytanie, czy, czy...
no mogę je... Mam je wydrukowane.
No proszę bardzo, niech pierwsze pytanie.
No to pani marszałek, pierwsze pytanie, zaraz gdzieś, żebym tych kartek sobie tutaj nie pogubił.
No właśnie.
Pierwsze pytanie.
Yy, czy popierasz wyprzedaż majątku państwowego podmiotom zagranicznym?
Oczywiście, że nikt nie będzie popierał, yy, nikt nie będzie tego popierał.
No dlatego właśnie zapytałem o to tak.
Nikt nie będzie tego popierał. Nikt nie chce, yy, nikt nie chce yy, niebezpieczeństwa na polskich granicach.
Ale to w końcu tak czy nie, pani marszałek? Bo powiedziała pani tam na każde pytanie odpowiedź brzmi tak.
Że te pytania są oczywiste, bo Polacy chcą bezpieczeństwa.
No tylko oczywiste jest tak czy nie?
Tutaj się... Oczywiste jest nie.
A, nie, <laughs> myślałem, no bo tam było na wszystkie te... Yy, na każde z tych pytań odpowiedź będzie tak i wszyscy o tym wiemy.
Ale, dla, ale nie. Te wszystkie pytania są oczywistą oczywistością i wszystkie te pytania mówią o tym, co robi Prawo i Sprawiedliwość w Polsce.
Okej.
Pierwsze pytanie mówi, po co pytać o mur, który już stał, bo PiS ten mur, mur już,
To, to trzecie, prawda? O mur. Okej, ale to o mur odpowiadacie nie, że nie jesteście za likwidacją, tak?
mur został wybudowany, więc co będziemy odpowiadać na temat muru, który jest, który na dodatek jest jak dziurawe sito, bo okazuje się, jeżeli popatrzymy w historię, to my wprowadzili, wydłużyliśmy wiek emerytalny, my za, przy, ponieśliśmy za to bardzo wysoką cenę i my bardzo konsekwentnie mówimy, że my wieku emerytalnego nie będziemy zmieniać.
Mhm. Okej, wiek emerytalny też rozumiem, że nie, tak? To prawda.
Zresztą nie mówi o tym żadna partia polityczna poza Prawem i Sprawiedliwością, bo ja przypominam, że, pre, że, że pan premier Morawiecki zobowiązał się w porozumieniu z Unią, że będziemy zwiększać wiek emerytalny.
Czyli wczoraj Krzysztof Bosak w tym studiu mówił, żeby kobietom podnieść. Efektywne.
Platforma, Platforma o tym nie mówi i nie zamierza tego zrobić.
Efektywne przechodzenie na emeryturę, nie wiek emerytalny.
My uważamy, że Polacy powinni tutaj mieć dowolność i sami podejmować decyzje.
Mhm. Ale to, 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 to właśnie jest w tym układzie z, w ramach K P O.
Więc po co to pytanie? Ale, ale po co?
Tam jest kwestia podnoszenia efektywnego wieku emerytalnego, więc później mieliby ludzie przechodzić, ale dobrowolnie.
Ale co pan premier, ja nie wiem, czy pan premier nie wiedział, co tam podpisuje. W każdym razie to PiS się tego, do tego zobowiązuje, a nie my.
No, nie wiem, ja czytałem.
Proszę zobaczyć następne pytanie.
Pani marszałek, to ostatnie pytanie nam zostało jeszcze.
Roz, sprzedaż majątku narodowego.
To nie, pani marszałek powiedziała, tak?
To nie my sprzedajemy, tylko PiS sprzedaje majątek narodowy.
No nie, pani marszałek, no więcej za waszych rządów.
Przepraszam bardzo. Prze Nieprawda.
No, pani marszałek, tysiąc państwowych spółek, to, to są to oficjalne dane.
A poza tym, proszę zobaczyć, ile jest teraz. Są różne. Mówimy o różnych spółkach, my mówimy o tych, my mówimy o tych, które naprawdę mają znaczenie strategiczne dla naszego kraju.
Mhm. Ja wiem, że czasami malutkie jakieś, tak.
I na pewno Lotos ma znaczenie strategiczne dla naszego kraju. I po tej transakcji, którą dokonał PiS, w Polsce jest mniej polskich stacji benzynowych niż zagranicznych. To chyba nie jest normalne, więc oczywiście, że wszyscy czegoś takiego nie chcą. Więc to, to ja powtórzę, to referendum to tak naprawdę PiS chce z tego zrobić swoją ulotkę wyborczą, sugerując, jakie mają być pytania.
Mhm. To tylko ostatnie pytanie już, pani marszałek, żebyśmy domknęli ten temat.
To nie dziwi, to referendum ludzi nie dzieli.
Ostatnie pytanie. Czy popierasz przyjęcie tysięcy nielegalnych imigrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki zgodnie z przymusowym mechanizmem relokacji narzucanym przez biurokrację europejską?
Tutaj ludzie mają... A czy my wprowadzamy? A kto wprowadza i nie kontroluje y, y, migrantów, którzy przyjeżdżają do Polski? Jak to się stało, że teraz okazało się, że tyle osób przedarło się przez polską granicę? Dlaczego ta granica nie jest strzeżona, mimo że stoi mur? Za wszystko to odpowiada PiS i niech on sam sobie odpowie na te pytania, co zrobił, żeby tak nie było.
Mhm. A jak, jak Platforma będzie rządziła, to granica będzie bardziej szczelna, pani marszałek?
Będzie bezpieczno i będzie szczelno.
A jeżeli chodzi o odpowiedź na te pytanie, to jak pani marszałek radziłaby odpowiedzieć swoim wyborcom?
Nikt nie chce nielegalnych migrantów w naszym kraju.
Czyli też nie?
Nikt nie chce nielegalnych. Są odpowiednie procedury na to, żeby przyjmować osoby, które przekraczają naszą granicę i tutaj trzeba prawo przestrzegać i szanować.
Okej.
Nie może być tak.
Czyli cztery razy nie, pani marszałek, sumując, tak? Ten wątek.
Ja w tym referendum nie wezmę w ogóle udziału.
Mhm. A, a radzi pani marszałek też wyborcom Platformy, żeby nie brali udziału w referendum?
Każdy,
Bo Bronisław Komorowski, były prezydent, mówił, nie pójdę na referendum, tak się wyraził nawet.
każdy człowiek musi sam podjąć decyzję. To jest tajemnica głosowania. Dla mnie to referendum to jest jedna wielka ściema, yy, ulotka wyborcza Prawa i Sprawiedliwości, a ja za tą ulotką nie zamierzam głosować.
Mhm, ale co pani radzi swoim wyborcom? No bo jesteście pewnie dla wielu wyborców Platformy, dla milionów Polaków, politycy Platformy, liderzy jak pani marszałek, no jesteście autorytetami w dziedzinie polityki takich spraw, więc myślę, że dla wyborców Platformy zdanie pani marszałek jest istotne.
I rozmawiamy z naszymi wyborcami. Ja wiem, że wiele osób, wiem, że wiele osób nie weźmie udziału w tym referendum.
Pani radzi... Mhm.
Wiem, że będą takie osoby, które będą, pobiorą tę kartę do głosowania, dlatego że boją się represji w swoim środowisku. Bo ja przypomnę, że ludzie mają coraz więcej obaw, że wszystkie czynności, które robią, są bardzo dobrze obserwowane przez Prawo i Sprawiedliwość. Nie tylko Pegasus, nie tylko możliwość sprawdzenia, kto i jak nas leczy, jakie leki mamy zapisywane. To po prostu jest niebywały skandal z ostatnich dni i to się ciągle dzieje. Więc ludzie także się boją, że potem będą mieli represje za to, że nie chcieli wziąć karty do głosowania.
Ale co pani marszałek radzi wyborcom i swoim sympatykom, żeby nie wzięli udziału w tym referendum, czy żeby wzięli i jakoś konkretnie zagłosowali?
To referendum, jak powiedział Donald Tusk, unieważnia. To nie jest ważne.
Ale a co to właściwie znaczy, że on je unieważnia?
To dla nas, dla nas, dla mnie to referendum nie jest ważne.
No, pani marszałek, ale z całym szacunkiem do Donalda Tuska, no ale no, no może sobie unieważnić uchwałę, y,
Jeżeli to pytania irracjonalne, kiedy to psuje istotę referendum. Referendum powinno być w ważnych sprawach dla Polaków. W sprawach, w sprawach, w sprawach, które ludzi różnią.
tak jak to z dwa tysiące piętnastego roku, pani marszałek?
Ważne i mające ogromne referen- znaczenie referendum było to, które dotyczyło, czy chcemy być członkiem Unii Europejskiej, czy nie.
Mhm. No ale ostatnie, jakie Platforma zrobiła, było pytanie, czy jest pani za wprowadzeniem zasady ogólnego rozstrzygania wątpliwości co do wykładni przepisów prawa podatkowego na korzyść podatnika?
A pytania, ale mówię, ale, ale ja teraz mówię,
Chyba sporu w Polsce nie było w tej sprawie.
nie było. I to nie było dobre referendum. I mówię o tym
Czyli pani marszałek po jeden, jeżeli chodzi o psucie instytucji referendum PiS i Platforma.
nie po jeden, bo to referendum jest robione w czasie wyborów, jest robione po, po to, żeby wykorzystać nasze polskie pie, Pola, pieniądze wszystkich Polaków na kampanię, na drukowanie ulotki Prawa i Sprawiedliwości.
Mhm.
Mhm. To jest referendum, które nie jest otoczone żadną dyskusją, bo te pytania nie zostały wypracowane w dyskusji między Polakami. Zresztą powiem panu tak, PiS chce referendum, PiS chce...
No nie no, politycznie wybrane tak przez polityków Prawa i Sprawiedliwości, no jasne.
No należy nie wybrane, a narzucone. To jest zupełnie inna sytuacja, bo nikt z nami nie dyskutował w Sejmie, jak te pytania mają wyglądać i nikt się nas o to nie pytał.
Mhm.
Ja chciałam powiedzieć, PiS nagle idzie, PiS tak nagle idzie, PiS tak nagle idzie i pyta, chce pytać Polaków.
No tak jak wy wtedy, pani marszałek. Też nikogo nie pytaliście chyba.
Przez te osiem lat w tym Sejmie nie można było robić debat na temat ustaw, robić wysłuchań publicznych, zapraszać ekspertów, więc nie było konsultacji społecznych przy większości ustaw. Więc nagle teraz W dniu wyborów PiS chce konsultować z Polakami pytania.
Też to politykom Prawa i Sprawiedliwości wyrzucam, że referendum przez osiem lat nie robili.
Chcą, zada- chcą zadawać pytania, wiedząc, jakie będą odpowiedzi, bo wiedzą, że te pytania nie dzielą Polaków.
Oczywiście tak, no to prawda.
Więc po co to robić? Po to, żeby po prostu mieć więcej pieniędzy na kampanię. I naprawdę to jest obrzydliwe.
Mhm. Pani marszałek, czy wybory będą testem przywództwa dla Donalda Tuska?
Donald Tusk nie musi testować swego przywództwa.
Ale to każdy szef partii wygrywa wybory, to, to pokazuje, że jest dobrym szefem partii.
Ale
Przegrywa wybory, no pokazuje chyba coś innego.
a dlaczego Donald Tusk ma przegrać te wybory?
Nie wiem, dlaczego ma przegrać te wybory.
No właśnie, a dlaczego pan tego pyta?
Ja myślę, że może je wygra, może przegra.
A dlaczego, a dlaczego tego pytania nie zadaje pan prezesowi Kaczyńskiego?
Ja tego nie wiem.
Donald Tusk nie musi kwestionować swego przywództwa w Platformie, ani nawet w Polsce, bo Polacy wiedzą, że jest liderem opozycji.
Mhm. Znaczy Polacy wiedzą, że jest liderem opozycji, ale chyba liderzy innych partii opozycyjnych tego nie wiedzą, bo, bo raczej no chociażby nie chcieli na wspólne listy pójść, uznać tego przywództwa Donalda Tuska.
Każda partia ma prawo prowadzić własną działalność, własną politykę. Ważne, że te wszystkie partie są po stronie demokratycznej Polski i to ma ogromne znaczenie.
Czyli pani marszałek, niezależnie czy wygra, czy przegra, Donald Tusk powinien być na czele Platformy, tak?
Nie zakładam przegranej, Donald Tusk wygra te wybory.
A czy koalicja z Konfederacją wchodzi w grę, pani marszałek, czy to jest coś, czego nie rozpatrujecie?
Na razie koncentrujemy się na tym, żeby Koalicja Obywatelska miała jak najlepszy wynik wyborów. Te wybory mają wielką stawkę. Jeżeli chcemy <clears throat> jako Polacy, dla których wartości demokratyczne, bezpieczeństwo Polaków mają znaczenie, musimy te wybory wygrać tak, żeby móc wpływać na to, jak będzie Polska się rozwijała. I to jest nasz cel i na tym jesteśmy w tej chwili skoncentrowani.
A mówi to Małgorzata Kidawa Błońska, wicemarszałek Sejmu, wiceprzewodnicząca Platformy. Kończymy radiową część naszej rozmowy, internetowa dogrywka przed nami. Serdecznie Państwa na dalszą część dyskusji z panią marszałek zapraszam.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Małgorzata Kidawa Błońska, wicemarszałek Sejmu, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej, cały czas jest z nami. Pani marszałek mówi, że nie myślicie o współpracy ewentualnej z Konfederacją po wyborach. No tylko, że pani marszałek i Konfederacji te pytania zadajemy, i Prawu i Sprawiedliwości, bo jak pokazują sondaże od wielu miesięcy, to naprawdę od tego może zależeć, czy będzie rządziło Prawo i Sprawiedliwość, czy Platforma Obywatelska, jak potoczą się rozmowy z Konfederacją.
Od tego, jaka będzie Polska, to zależy od Polaków, czy wybiorą partie demokratyczne, partie, dla których członkostwo Polski w Unii Europejskiej ma znaczenie. I od Polaków to będzie zależało. Poznamy wynik wyboru, będziemy starali się stworzyć bezpieczny rząd dla Polski, ale na razie naprawdę koncentrujemy się na tym, żeby wynik koalicji był jak najlepszy.
Mhm. Jasne, wszyscy na tym się koncentrują, żeby ich wyniki były jak najlepsze póki co, ale...
Tak, ale my nie zakładamy, teraz chcemy wygrać te wybory, po prostu chcemy je wygrać.
Mhm, no, rozumiem, pani marszałek, że chcecie, tylko żadne badania nie pokazują póki co, że bez Konfederacji się uda to zrobić, prawda?
Ale wie pan co? Ale są takie badania, że Konfederacji spada, Konfederacji rośnie.
Że uda się rządzić. Mhm. No ostatnio trochę tak.
Różne są wyniki, to są sondaże.
Mhm.
Prawdziwy sprawdzian będzie przy urnach wyborczych. Jeszcze kilka tygodni kampanii, gdzie Polacy będą mogli usłyszeć odpowiedzi na pytania. A po drugie, proszę zwrócić uwagę, cały czas mamy tą trzecią siłę, tą najtrzecią siłę osób, które nie wiedzą, na kogo pójdą zagłosować w tych wyborach. I to jest ta siła, z którą trzeba się porozumieć i przekonać ich do udziału w wyborach.
Mhm. A czym Platforma, pani marszałek, przekonuje właśnie tych niezdecydowanych? Jakby y, pani miała powiedzieć, które propozycje programowe, które pomysły Platformy mają pokazać, że, że wy faktycznie macie jakiś nowy, lepszy pomysł na, na Polskę, to co to jest takiego?
Przede wszystkim, przede wszystkim to są zupełnie dwie, dwie inne wizje Polski. My chcemy Polski demokratycznej, otwartej, Polski, gdzie samorządy...
No ale to takie akty strzeliste, okej, ale...
Przepraszam bardzo. Czy mamy teraz, czy samorządy nie mają ograniczonej możliwości działania? Czy polska edukacja nie jest po prostu...
A na czym polega to ograniczenie możliwości działania samorządów?
Proszę zobaczyć, jak samorządy mają w naszym kraju w tej chwili zabierane środki. Nie są rekompensowane przez państwo. Państwo daje samorządom dodatkowe zadania, za którymi nie idą żadne pieniądze. Podniesiono płacę minimalną. Bardzo dobrze, ale samorządy na to środków nie dostały. Zmniejszono udziały samorządów w wpływach z podatku. Samorządy nie dostały na to rekompensaty.
Nie no, były rekompensaty, pani marszałek.
Były takie, że każdy sam...
No budżet Warszawy miał tak dramatycznie wyglądać chociażby po, po tych zmianach podatkowych, a okazało się, że, że wygląda...
Każdy, ale każdy samorząd, proszę porozmawiać i wziąć tabelę od wszystkich samorządowców.
Mhm.
Każdy samorząd stracił. Nie może być tak, że pieniądze dla samorządów są wydawane po uważaniu. Nie może być tak, że pieniądze dla samorządów...
Mhm. I tym niezdecydowanych Polaków, pani marszałek, chcecie przekonać?
Nie, ale pan się pytał o samorządy.
Nie, ja pytałem o tą grupę niezdecydowanych Polaków, co macie im do zaoferowania.
Przepraszam, niech pan precyzyjnie. O, wizja, wizja, wizja Polski, mówię, demokratycznej w Unii Europejskiej, bezpiecznej dla Polaków.
No ale to oni powiedzą, jesteśmy w Unii Europejskiej.
Cały czas słyszymy ze strony Konfederacji, części działaczy Prawa i Sprawiedliwości, że Unia się nie sprawdza.
Czy niektórych kandydatów Koalicji Obywatelskiej.
Nie sprawdza się i Konfederacja dosyć jawnie i otwarcie mówi, że członkostwo w Unii Europejskiej dla nich to jest nieodpowiednie miejsce dla Polski. Dlatego mówimy o bezpieczeństwie dla Polaków, mówimy o tym, że rodzina jest ważna, mówimy o babciowym, mówimy o jasnych, przyjaznych podatkach.
I to nie jest za mało, pani marszałek? Mówienie o tym, że Polska w Unii Europejskiej, że wolność, że samorządy, takie ogólne hasła mają zachęcić tę grupę niezdecydowanych?
To jest bardzo... Mówimy o wolności. Wolność, proszę pana, to nie jest za mało. Wolność, wolność, wolność to jest najwięcej. Wolność i szacunek do drugiego człowieka. To, żebyśmy dobrze czuli się w naszym kraju. Donald Tusk zapowiedział, że wkrótce przedstawi bardzo szczegółowy program mhm. wszystkich nowych rozwiązań, które zaproponujemy nie tylko na sto dni, ale na całą kadencję. Ale mówimy o rodzinie, mówimy o przedsiębiorcach, mówimy o rolnikach, o wszystkich obszarach naszego życia, mówimy o kulturze, edukacji, bo to są podstawy naszego życia. Jeżeli te usługi publiczne będą na wysokim poziomie, Polakom będzie żyło się lepiej i bezpieczniej.
Pani marszałek, a trzecia kadencja Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli miałaby miejsce Zdaniem pani marszałek, ona wiązałaby się z jakimś regresem, jeżeli chodzi właśnie o te wartości, o których pani wspomniała.
Niech się pan zapyta młodych ludzi.
Wolność, demokracja.
Wolności nie będzie, demokracji nie będzie, będą podsłuchiwać bezkarnie nadal. Ja nie rozumiem, jak to jest, że sprawa Pegasusa, skandalu, nie została do tej pory w naszym kraju. Nikt za to nie poniósł odpowiedzialności. Nie wiemy, jak rozporządza się naszym budżetem. Jak to jest, że my o tym, że Polska zaciąga kredyt w innym kraju, dowiadujemy się z pytań dziennikarza.
O tym koreańskim, tak, pani marszałek?
No jak, jak to jest możliwe, że dowiadujemy się, gdyby ten dziennikarz nie zadał tego pytania, nie wiedzielibyśmy o tym, że to jest zwykły skandal. Nie może być tak, że publiczne pieniądze wydawane są na działalność partyjną, bo przecież te pikniki osiemset plus, które odbywają się już w tej chwili, kiedy rozpoczęła się kampania wyborcza promująca poszczególnych kandydatów PiSu, są robione za nasze pieniądze, z rezerwy pana premiera.
Mhm.
Najpierw z rezerwy pana premiera pieniądze na telewizję publiczną, teraz na pikniki. Każdy taki piknik
A jeżeli chodzi o demokrację, pani marszałek mówi, że nie będzie demokracji, to znaczy
no nie będzie, bo jeżeli jest taka uznaniowość, jeżeli są tak wydawane pieniądze, jeżeli obywatele są podsłuchiwani, kiedy narzuca się rozwiązania obywatelom, ogranicza im swobodę wypowiedzi, no to nie jest chyba normalne. Jeżeli jest cenzura w kulturze, nie tylko ekonomiczna, ale tak.
w kulturze cenzura?
Oczywiście ekonomiczna jest. Bardzo wielu twórców, wielu instytucji kultury nie dostało pieniądze tylko dlatego, że nie podoba się ich działalność ministrowi kultury.
Pani marszałek, to, to jeszcze chciałem o jedną e, sprawę zapytać. Na liście Koalicji Obywatelskiej do Sejmu na Podlasiu znalazła się e, polsko-białoruska aktywistka Jana Szostak. W wywiadzie dla Onetu powiedziała, że jest za aborcją bez żadnych ograniczeń czasowych, w sensie e, Platforma mówi o dwunastym tygodniu.
To jest jej odpowiedź bardzo nieodpowiedzialna.
Ta pani powiedziała, że...
Platforma takiego, Platforma i koalicja takiego rozwiązania nie popiera.
Mhm. Okej, tylko że tak jak z jednej strony nie Donald Tusk mówił, że nie będą na listach Platformy ludzie, którzy nie godzą się na taką zmianę prawa, jaką proponujecie, to pytam, czy takie postulaty, jakie ma ta pani, pozwalają na, na bycie kandydatką Platformy, bo to jest moim zdaniem już, nie wiem, barbarzyństwo chyba.
Z tego, z tego co wiem, z tego co, z tego co wiem, z tego co wiem, ta osoba już nie jest na liście Platformy Obywatelskiej.
Okej, pani Jana Szostak, to jest konsekwencja tej wypowiedzi?
Tak.
Straciła miejsce na liście Platformy Obywatelskiej.
Tak.
A to ciekawe, pani marszałek, czyli no rozumiem, że...
Znaczy bardzo tutaj jest jasne stanowisko Platformy i Koalicji Obywatelskiej w tej sprawie.
Yy... Mhm. Okej.
Mówiliśmy o tym wielokrotnie, cały pakiet dla kobiet i przeprowadzimy to, ale naprawdę polityka to nie są happeningi, to jest bardzo poważna sprawa i słowa, które się mówi, mają ogromne znaczenie.
Mhm. To jest, jak rozumiem, już pewna informacja, także Jana Szostak nie jest kandydatką Platformy. Pani marszałek, Rafał Trzaskowski włączył się w ostatnim czasie w kampanię.
I bardzo dobrze.
No, domyślam się, że cieszą się politycy Platformy, bo to jeden z najbardziej popularnych waszych polityków do tej pory.
No nie naszych, ale w ogóle jeden z najbar- najbardziej polityków w Polsce, to powiedzmy sobie szczerze.
W Polsce, tak, nie no jasne, to wszystkie rankingi zaufania i tak dalej, absolutnie tak, Rafał Trzaskowski ma lepsze niż Donald Tusk zresztą wyniki we wszystkich takich rankingach.
Oczywiście, że się bardzo cieszymy i, i, i bardzo dobrze.
To on może być premierem po wyborach, pani marszałek?
Na razie, jak mówiłam cały czas, pracujemy w kampanii i wszyscy, którzy mają ten dar przekonywania ludzi, w tą kampanię są na maksa zaangażowani. Rafał Trzaskowski będzie w wielu miejscach w Polsce na takich spotkaniach, będzie promował akcję kontroli wyborów, będzie mówił o randze tych wyborów, o tym, co dla nas jest najważniejsze.
Mhm.
Wczorajsze spotkanie było bardzo ciekawe, przyciągnęły tłumy. Widać, że była bardzo dobra atmosfera. Następne w Olsztynie i w wielu, wielu innych miejscach też, ale także otwarte spotkanie dla mieszkańców, także będzie działo się bardzo dużo.
No kampus w Olsztynie, tak, tak.
Ale cieszę się, że mamy takich polityków, którzy przyciągają bez...
Mhm. A trzeba go jakoś szczególnie namawiać, żeby się zaangażował w wsparcie Donalda Tuska?
Dlaczego?
No nie wiem, bo, bo to jakaś w ostatnich dniach zmiana, dlatego pytam, bo wcześniej tak nie, nie jeździł, nie spotykał się z wyborcami chociażby przecież.
Dlaczego? To jest nasze współ... Jest prezydentem Warszawy, mhm. więc to czas ma ograniczony, ale słuchajcie, drodzy Państwo, jest kampania wyborcza, bardzo ważne wybory, więc każdy, każdy, kto może, przyłącza się do tego, żeby te wybory wygrać.
A mówiła to Małgorzata Kidawa Błońska, wicemarszałek Sejmu, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. Bardzo dziękuję pani marszałek za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i życzę dobrego, udanego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.